Hej, to ja. Przepraszam za tę ściemę. Na tym kanale jesteśmy tylko my. Emma Frost to telepatka, więc musiałam upewnić się, że nasze łącza są chronione. Tony zrobił dla nas tłumiki mocy, by zmniejszyć psychiczny wpływ Emmy na tym obszarze. Upewnij się, że teren jest czysty i szykuj się do walki. Cisza i spokój. Możesz zaczynać rozstawiać tłumiki. To już ostatni. Emma się nie ucieszy. Przeniosę nas z powrotem na główny kanał komunikacyjny. Musimy skoordynować atak.
Nadzieja, zgłoś się!
Wiem, Emma się wściekła. Pracujemy nad tym.
Nie, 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 to... E... Nadajniki szczeliny odebrały wrogi sygnał. Naprawdę wielki, wrogi sygnał. Ten sygnał się zbliża.
Doom? Nie. Nie jesteśmy gotowi. Za szybko.
Jesteśmy gotowi. Ty jesteś. Po kolei. Zneutralizujmy M, potem zajmiemy się Wielgachem. Nadzieja?
Daj mi sekundę. Nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady!
Panikujesz. Doskonale.
Doskonale? Tracę rozum! Właśnie wtedy, gdy muszę wziąć się w garść.
Bohaterowie przepowiedni kochają kreować się na stoickie ikony sprawiedliwości. Ale nimi nie są. Krzyczą, płaczą. W rzadkich przypadkach niszczą pobliskie wiadro. Wiesz dlaczego? Bo zależy im, żeby się udało.
To nie będzie miało znaczenia, jeśli Doom mnie zmiażdży.
O, może cię zmiażdżyć jak maleńkiego robaczka, absolutnie. Ale twoja nieustępliwość, gorejąca pasja walki, nawet w obliczu ryzyka. To dlatego za tobą podążają, Nadziejo. To dlatego jesteś bohaterką. Więc zrób co musisz. Krzycz, płacz, użyj wiadra. Ale musisz spróbować, bo jeśli spróbujesz, możesz wygrać.